Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to pięćset trzydziesty dziewiąty odcinek podcastu B S S bez tajemnic. To podcast, w którym słyszycie różne historie, ciekawostki, recenzje, fakty, mity związane ze światem outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu. Chyba Wam o tym jeszcze nie opowiadałem na łamach tego, na falach tego podcastu, że od dobrych, ojejku, to już będzie chyba sześć lat, albo i lepiej, siedem lat, od siedmiu lat jestem przedstawicielem na Polskę takiej organizacji, która nazywa się Deutsche Outsourcing Verband. Deutsche Outsourcing Verband, tłumacząc wprost na język polski, to niemieckie stowarzyszenie outsourcingu. Działa na terenie Niemiec, Austrii i Szwajcarii i zajmuje się kilkoma rzeczami. Po pierwsze, jest taką instytucją zrzeszającą podmioty outsourcingowe na terenie krajów dachu i nie tylko, bo również jej członkami są dostawcy usług outsourcingowych z Europy, Azji czy też Afryki. Oprócz tego zajmuje się analizą różnego typu trendów, no i współpracuje na miejscu, na terenie regionu D A C H z różnymi instytucjami, takimi jakby chociażby przedstawiciele rządu, samorządów i różnych innych instytucji. Po co to wszystko? No po to, żeby niemieccy inwestorzy, niemieckie firmy miały szeroką wiedzę na temat tego, co takiego outsourcing daje, w jaki sposób wygląda rynek nie tylko usług typu B P O, ale także I T O, czy też R P A, czyli robotyzacji i automatyzacji. No, tą działalność prowadzi od wielu, wielu lat. Ja mam przyjemność reprezentować tą firmę w Polsce, tą nie firmę, instytucję w Polsce już też przez ten, jak wspomniany, dłuższy okres. No i dzisiaj będę nawiązywał z powrotem do rynku niemieckiego. A to wszystko za sprawą pewnego telefonu, a w zasadzie trzech telefonów, które przez ostatni tydzień miałem przyjemność odbyć z przedstawicielem jednej z firm z Wielkiej Czwórki z terenu Niemiec. Zanim to jednak, to powiem Wam, że już na falach podcastu B S S bez tajemnic pojawił się odcinek numer czterysta dziewięćdziesiąt pięć pod tytułem Skąd brać wiedzę o niemieckim rynku outsourcingowym, i jeżeli to Was interesuje, to proponuję, żebyście sobie ten odcinek czterysta dziewięćdziesiąty piąty w wolnej chwili odsłuchali. Dobra, to wracamy do tego wątku, który chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć i nieco przedstawić, czyli tak, przedstawiciel Wielkiej Czwórki, nie będę zdradzał, której konkretnie firmy, dlatego że nie zostałem do tego ani uprawniony, a poza tym powód, z którym ta firma się do mnie zwróciła, no jest powiązany z pewnym badaniem, długoterminowym badaniem i długoterminową analizą, którą to też ta firma z Wielkiej Czwórki przeprowadza. Ta fir-, ta, to badanie ma na celu zbadanie preferencji inwestorów z Niemiec i firm niemieckich w odniesieniu do takich zagadnień jak outsourcing w modelu B P O I T O, jak nearshoring, onshoring czy też offshoring, no i wiele, wiele innych elementów. Za chwileczkę Wam powiem dokładnie, co, o co byłem ja pytany, ale zacznę od tego, że te trzy sesje, które miałem przyjemność brać w nich udział, udział, każda z nich trwała około godzinę i była takim bardzo głębokim badaniem. Powiem Wam, że pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło, żebym brał udział w pewnej, to nawet nie jest ankieta, naprawdę, to jest coś w rodzaju bardzo pogłębionego procesu badawczego, gdzie nie tylko odpowiada się na pytania, które ktoś upubliczni na jakiejś online'owej ankiecie, ale de facto jest to prowadzony wywiad one to one z przedstawicielem jednej firmy, która bada, z przedstawicielami innych podmiotów, które mają do czynienia z różnego typu zagadnieniami, akurat w tym przypadku dotyczącymi outsourcingu w odniesieniu do rynku niemieckiego. No i jedną z takich osób jestem ja. Tak, dowiedziałem się, że takich rozmów odbywa się w tej chwili kilka, nawet nie kilkanaście, ale kilka i uczestniczą w nim, w nich osoby, które ściśle współpracują z rynkiem niemieckim oraz mają jakąkolwiek styczność z obszarem outsourcingu typu B P O i I T O z rynkiem niemieckim. Dobra, no to słuchajcie, co tych Niemców w tej chwili interesuje? Mówię Niemców, bo jest to robione badanie na potrzeby rynku niemieckiego. Tak zostało mi to przedstawione, że firma ta badawcza konkretnie skupia się na potrzebach i zainteresowaniach inwestorów i firm z regionu niemieckiego. To były bardzo przyjemne trzy godziny spędzone, czasami w pracy, czasami w drodze w samochodzie, gdyż tutaj no, odbywały się one o różnych porach dnia. No i o co tak naprawdę pytano, co tych Niemców teraz interesuje? No to dobrze, to zaczynamy. Od samego początku takie bardzo trywialne, proste pytanie, jak B P O i I T O wygląda w Europie, czyli ogólna charakterystyka. Od razu było zaznaczone, że jest to zainteresowanie subiektywnym punktem widzenia, czyli z jednej strony, ok, ważne są dane, ale z drugiej strony jest ważne odczucie na podstawie pewnych trendów, które zaistniały na przestrzeni ostatnich, i tu uwaga, dwudziestu lat, tak, dwudziestu lat, co się tak naprawdę w tym obszarze B P O i I T O działo i dzieje. Później mm, informacja, co się zmieniło, czyli od razu nastawienie, które z elementów, które z trendów uległy największemu, największej zmianie. Było mi tutaj powiedziane podczas tych rozmów telefonicznych, że to będzie dalej pogłębiane badanie, dlatego że rynek niemiecki chce przewidzieć kolejne ruchy i chce stworzyć coś w rodzaju guideline'a, takiej, takiego nie wiem, przewodnika jakby dla inwestorów i firm niemieckich, żeby wiedziały, w jaki sposób odnosić się do tego, co jest możliwe i co będzie możliwe do zrealizowania w obszarze B P O, I T O. Tak, to B P O i I T O było podkreślane oddzielnie, czyli nie jeden worek, tylko jak wyglądają obszary typowo niezwiązane z I T i te, które są w I T. Dobra, no to kolejne pytanie, które padło. Jak do B P O i I T O odnoszą się firmy, i tu nie z rynku niemieckiego, ale z U S A, Wielkiej Brytanii oraz Skandynawii. Te niemieckie owszem również też. Co było tutaj za celem? No celem było to, żeby zrozumieć, czy zachowania Brytyjczyków, czy też Amerykanów, czy Skandynawów są takie same jak rynku niemieckiego. Czy też lubią raczej onshoring i nearshoring, czy też są skłonni do offshoringu, na których językach im zależy, na których procesach im zależy. I te pytania były tutaj dosyć wnikliwe i całkiem ciekawie ta rozmowa się odbywała. Ja wam powiem, że ja widzę różnicę. O ile klient niemiecki jest bardziej skupiony na tym, żeby dużo rzeczy robić u siebie, czyli w modelu onshoringowym, ewentualnie w modelu nearshoringowym, to już preferencje Brytyjczyków i Amerykanów są zgoła inne. Okej, no COVID to troszeczkę pozmieniał i rzeczywiście coraz większa atencja jest skupiana na Europie, ale jednak brytyjskiego klienta możemy znacznie częściej spotkać na terenie takich Indii czy Filipin niż na przykład klienta z Niemiec. No i o tym tutaj też mieliśmy dosyć sporą pogawędkę, dlaczego tak się właśnie dzieje i, i skąd to wszystko wynika. Dobra, no to jak już sobie powiedzieliśmy o tym, co tak naprawdę się dzieje na poszczególnych rynkach i jakie są trendy i preferencje, czy to inwestorów, czy to klientów z rynków amerykańskiego, brytyjskiego, niemieckiego i skandynawskiego, no to padło kolejne pytanie o charakterystykę rynków B P O i I T O i już w tej chwili na terenie Niemiec, regionu centralnej i wschodniej Europy, regionu południowej i wschodniej Europy, Azji, Afryki i Ameryki Południowej. Zobaczcie, jak szeroko. Klienci z Niemiec są zainteresowani tym, jak wyglądają wszystkie rynki near i offshoringowe w tej chwili na świecie. Badają absolutnie różnice, co są w stanie dostać i w jaki sposób zrealizować dostarczanie usług w modelu B P O i I T O, czy to lokalnie, czy to po sąsiedzku, czy to w tej samej strefie czasowej, ale daleko, patrzcie R P A na przykład, czy też na rynkach offshoringowych typu Azja czy też Ameryka Południowa. To bardzo ciekawe pytania. Powiem Wam, że do tej pory cała moja historia współpracy z rynkiem niemieckim była taka, że de facto ta Afryka, Ameryka Południowa to pojawiała się bardzo rzadko. Owszem, zapytania o Azję były dosyć częste, dlatego że Azja i tutaj z Indiami czy też Filipinami na czele króluje, jeśli chodzi o swoją pozycję na świecie jako rynki offshoringowe. Natomiast Niemcy podchodzili do tego z taką pewną rezerwą. Wiedzieli o tym, pytali o to, ale podchodzili z rezerwą. O Afrykę i Amerykę Południową do tej pory nikt nie zadawał mi pytań. Tak może to brzmi trochę samolubnie, że mi, ale zakładam, że takich osób jak ja to troszeczkę po tym lądzie chodzi i tego typu pytania zapewne są kierowane do różnych ekspertów rynkowych, natomiast mogę Wam się tu podzielić moim własnym punktem widzenia i z własnego doświadczenia, że tego typu zapytań nie było, a teraz zaczęły się pojawiać. Być może jest to za sprawą tego, że rzeczywiście rynek na przykład Republiki Południowej Afryki, czy też Egiptu, czy też Maroko zaczął dosyć mocno dawać o sobie znać i pokazywać swoje atuty względem klienta europejskiego, w tym, patrzcie, również klienta z Niemiec. Czy tak jest, czy tak nie jest, tego nie wiem. Na te pytania pewnie będą eksperci z tejże firmy badawczej znali odpowiedzi po przeprowadzeniu już wszystkich ankiet z osobami, które trafiły im się do przeanalizowania. Dobra, no to kolejna rzecz, która interesuje w tej chwili inwestorów i klientów z rynku niemieckiego, a mianowicie, które procesy zyskują na popularności. Tak, słuchajcie, tutaj padały bardzo ciekawe pytania. Czy są to usługi głosowe, czy są to usługi niegłosowe, a jeżeli niegłosowe, to czy są to usługi na zasadzie prostych procesów związanych na przykład z obszarem finansowym, czy też już bardziej analitycznym. I tak dalej, i tak dalej. To bardzo ciekawa grupa była zapytań, bo to dotyczyło tak jakby tego procesu B P O-sowego, ale potem I T O-sowego, czyli czy mówimy tutaj bardziej o outsourcingu procesów na przykład w obszarze data centers, czyli takim bardziej nazwijmy to lokacyjnym, kolokacyjnym, ale z drugiej strony czy dotyczy to usług typu software development, czyli no bardziej twórczym. Tak, także rozdzielane były tego typu zapytania i muszę Wam przyznać, że nie wiem, co będzie efektem tego badania, ale zapowiada już się mega, mega ciekawie i powiem szczerze, że jak tylko ono się ukaże na rynku, to ja sam bym chętnie poczytał wnioski płynące z takiego opracowania. W Polsce czegoś takiego nie mieliśmy. W Europie nie słyszałem, żeby na taką skalę badanie było robione, a tutaj Niemcy, jak widać, skrupulatnie do tematu zaczęli podchodzić. No to kolejne dwa obszary jeszcze mi zostały, żeby Wam tutaj powiedzieć. Pierwszy z nich, no to jak ważna jest znajomość języków obcych.
I to było pytanie jakby dwukierunkowe, bo z jednej strony subiektywna ocena, jak ważna jest znajomość obcych z punktu widzenia inwestorów z Niemiec, którzy już przyszli na rynki nearshoringowe, a z drugiej strony jak ważna jest dla lokalnych dostawców usług outsourcingowych znajomość języków obcych, w tym z podkreśleniem również języka niemieckiego. No, to jest zgoła różny punkt widzenia, tak? Bo zarówno klienta, jak i dostawcy. Dostawca obsługuje wielu różnych klientów i wiele różnych rynków i może mieć zupełnie inne podejście do chociażby obszaru wykorzystywania języków obcych niż na przykład jeden pojedynczy klient z rynku niemieckiego. Tutaj nawet w tej rozmowie pojawiła się taka dygresja, że kiedy w Polsce będzie więcej nauczania języka niemieckiego. No, jak ja to usłyszałem, to mówię, kurczę, przecież od lat się w Polsce mówi, że tą, tę naukę języka niemieckiego należy zwiększyć właśnie po to, żeby móc obsługiwać rynki niemieckojęzyczne. A tutaj widać, że oni już to przeanalizowali, że ta liczba dostępnych absolwentów czy też osób posługujących się językiem niemieckim nie jest wystarczająca, bo to było wręcz tak zadane pytanie, czyli jak znaczy kiedy zostanie zwiększona liczba osób władających językiem niemieckim? No, daje to do myślenia, prawda? Hm, ale z drugiej strony cieszę się, że nawet już takie głosy bezpośrednio z rynku niemieckiego padają, bo widać, że oni też już zauważają tutaj dla siebie coraz większą potrzebę korzystania z osób znających, porozumiewających się, mówiących w języku niemieckim. No i ostatni zakres pytań, który się pojawił w ramach tego badania, to co się zmienia w obszarze robotyzacji. Tak, pytania były ukierunkowane w ten sposób. Po pierwsze, jak robotyzacja wchodzi do centrów typu B P O i I T O. Dwa, kiedy sztuczna inteligencja będzie tak rozwinięta, aby móc samodzielnie łączyć na przykład różne linijki kodu i samodzielnie przyspieszać proces tworzenia różnego typu oprogramowania. To mnie trochę zaskoczyło. No i trzy, jak to wygląda kosztowo? Czy rzeczywiście wdrożenie R P A przekłada się na koszty świadczonych usług przez firmy outsourcingowe? Bardzo ciekawe pytanie, bo jakby nie było, wdrażanie robotyzacji przez ostatnie lata no, zaczęło być trochę tańsze, trochę bardziej dostępne, coraz więcej firm to robi, coraz więcej otwiera się organizacji, które tworzą procesy robotyzacyjne, coraz więcej wewnętrznych działów w centrach typu B P O samych zajmuje się robotyzacją i tutaj pytanie, czy to już przekłada się na ceny. A jeżeli przekłada się na ceny świadczonych usług, to czy przekłada się też na marżę w ramach branż typu B P O i I T O? Zobaczcie, jakie inteligentne pytania. Kurczę blade, co tych Niemców tam zaczęło interesować? Zaczęli podchodzić do tematu bardzo, bardzo kompleksowo. No i dało mi to do myślenia taką jedną rzecz, że generalnie jak zakończyło się to całe badanie, to sobie tak pomyślałem, że chyba ten rynek niemiecki szykuje się na jeszcze większą ekspansję na model outsourcingowy. Tak, chcą chyba odejść od takiego typowego onshoringu, który do tej pory u siebie mieli i chcą pójść w model po pierwsze poza granicę Niemiec, a po drugie w model outsourcingowy. To były naprawdę niesamowite trzy godziny. Ja dużo musiałem się tutaj nagadać. Z drugiej strony też chętnie słuchałem tych pytań, bo pytania były naprawdę mega inteligentne i ciekawe. Te, szczególnie ten, te, te przełożenie robotyzacji na, na procesy, czy też ta znajomość języków, czy też ta regionalizacja, kto i w jaki sposób obsługuje różne rynki zagraniczne, no to wzbudziły moje spore, spore zainteresowanie. Chyba będziemy świadkami w najbliższym czasie większych zapytań, większej liczby zapytań ze strony rynku niemieckiego, jeśli chodzi o współpracę w modelu B P O i I T O. Kiedy to nastąpi? Hmm. To badanie trwa. Zostało mi powiedziane, że ono jeszcze trochę potrwa, najprawdopodobniej do przełomu roku dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia dwa. No i zobaczymy, co będzie się później działo. Mam nadzieję, że efekty będą nie tyle zaskakujące, co bardzo interesujące dla odbiorców, czyli dla inwestorów i klientów z regionu Niemiec, ale także i może przede wszystkim będą pewnymi wskazówkami albo pewnym punktem odniesienia dla dostawców usług outsourcingowych w modelu B P O i I T O z Europy, a nawet chyba świata. Bo to, że tutaj był duży nacisk położony na Europę, to jedno, a to, że cały świat w tej chwili równomiernie się rozwija i te usługi w modelu B P O i I T O są świadczone od Azji i Pacyfiku przez Afrykę, Europę, aż po Amerykę Południową i Łacińską, a nawet same Stany Zjednoczone, tak, tak, ostatnie dwa lata to jest dosyć mocny rozwój sektora typu B P O bezpośrednio na terenie rynku Ameryki Północnej. No to, to ciekawe, co tutaj się będzie działo i czegóż to my się z tego raportu dowiemy. Wow, tak na gorąco Wam zrobiłem ten odcinek. Tak, bo jestem ciągle pod wrażeniem pytań, które wczoraj mi zadawano, no ale czas ten odcinek również kończyć. Także ja Wam się kłaniam nisko, kłaniam się nisko również patronom tego podcastu, czyli Marzenie Sawickiej, Przemkowi Sławińskiemu, Damianowi Rucińskiemu i Szymonowi Kryczce, gdyż to oni wspierają rozwój tejże audycji na platformie patronite kropka p l, do czego również i Was zachęcam, albo przynajmniej zachęcam Was do tego, abyście dali lajka do tego odcinka, bądź zasubskrybowali sobie ten podcast gdziekolwiek go słuchacie. Ja polecam słuchać na platformie Focus on Business E U, taka jest dokładnie domena tejże platformy, gdyż to tam poza samymi podcastami biznesowymi znajdziecie również mnóstwo innych informacji ze świata outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu oraz otoczenia tegoż sektora. Na dziś kończę. Stawiam kropkę i słyszę się z Wami w kolejnym odcinku podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!